Przemierzając drogi nieznanej ci wyspy, natrafiasz na małe obozowisko, przy którym siedzi zakapturzona postać. Podchodząc bliżej, nieznajomy zdaje sobie sprawę z twojej obecności. Jak cię zwą? Pyta. Zresztą teraz to jest nieistotne. Jesteś tutaj nowy i to się liczy. Twoja przeszłość nie ma znaczenia. Mierzy cię wzrokiem za pomocą ledwo widocznych pod kapturem oczu. Witaj na wyspie Spichrzów. Podejdź do ogniska, skosztuj jadła i napoj się. Niepewnym krokiem podchodzisz do ogniska. Jadło. Nie jadłeś nic od kilku dobrych dni. Wyspa jest pełna możliwości. Zanim jednak rozpoczniesz swoją podróż, zapoznaj się z obowiązującymi zasadami. Jeśli nie będziesz ich przestrzegał, licz się z tym, że sprawiedliwość zostanie wyegzekwowana przez króla wyspy, Bobiego Dahombre lub jednego z jego namiestników. Istnieje też możliwość, że ludzie, którzy ucierpią przez ciebie, dopuszczą się samosądu. Warto również wiedzieć, kto dokładnie egzekwuje prawo. Nieznajomy pokazuje ci rysunki z podobiznami Bobiego oraz jego namiestników. Nieznajomy wyciąga ze swojej zniszczonej torby mapę Wyspy Spichrzów i pokazuje ci ją. W Wyspach Spichrzów jest również bita biczem wojny. Wielu włodarzy pragnie poszerzać swoje włości lub rozwiązywać sąsiedzkie spory walką. Możesz dołączyć do jednego z nich lub samemu utworzyć królestwo, a potem wziąć udział w wojnie. Pamiętaj o kontakcie z resztą ludności Wyspy Spichrzów. Zawsze znajdą się chętni do walki rycerskiej, handlu lub wspólnych polowań. Mimo wielu sporów jesteśmy zżytym ludem. Teraz, gdy już to wszystko wiesz, możesz śmiało poruszać się. Patrzy na ciebie. Twoje stare życie się skończyło, za to teraz jesteś już częścią Wyspy Spichrzów. Rozpoczyna się nowy rozdział w życiu Gerolda Gorna, człowieka, który przybył na tą wyspę z powodów tylko znanych jemu i nikomu innemu. Ale przecież przeszłość na wyspie Spichrzów jest nieważna.
Tym akcentem zaczynamy nową serię na moim kanale. Serię z gry Life is Feudal, którą będę nagrywał na serwerze Wyspy Spichrzów, w polskim serwerze Life is Feudal. Bardzo się cieszę za współpracę z y, tutaj głównodowodzącym chyba, czy jakoś tak, nie wiem jak to, to na forum oczywiście tutaj go spotkałem, znaczy tak nie spotkałem, że przeczytałem sobie regulamin i widziałem, że na administracji to w ogóle wszystko on chyba tutaj ustala Bobida Hombre i dziękuję mu za wsparcie, którego mi udzielił. I trzymajcie się do pierwszego odcinka. Na razie. Cześć.